Cześć, z tej strony Karolina Czołba. Witajcie na moim kanale. Na tym filmie pokażę Wam, jak robię cieniowany kwiatek z foamiranu. To będzie kwiatek cieniowany w dwóch kolorach. No i oczywiście zaraz Wam wszystko po kolei tutaj pokażę. Gotowy kwiatuszek wygląda tak. Do wycieniowania go ja użyłam dwóch kolorów kredek. Dodatkowo oczywiście kwiatek modelowałam. I jeszcze tutaj jest taką w sumie nowością, którą stosuję od niedawna, jest środek pręciki, które nie są, że tak powiem, zwykłymi pręcikami, tylko wkładem z plastiku. Tutaj widzicie właśnie dwa kolory kredek, które będę używała do cieniowania i to jest kolor Pistachio i Blueberry Metallic, kolorek lekko metaliczny. Mam jeszcze tutaj kolorek Blueberry bez tego metalicznego wykończenia. Jest on nieznacznie inny. Do samego już kolorowania czy tuszowania, tak, cieniowania będę wykorzystywała fragmenty takich zwykłych gąbeczek zmywaków. Żeby mieć jakby na czym pracować, no to oczywiście mam tutaj wykrojniki od Lady Design, którymi wycinam płatki czy warstwy właściwie kwiatów z foamiranu. A tutaj zobaczcie, jest właśnie ten element, który służy mi w zasadzie za pręciki, których zazwyczaj używam. No i on jest całkowicie z plastiku, to jest taki plastikowy koszyczek. Troszeczkę go zmodyfikujemy przed włożeniem już do środka do kwiatu, ale to za chwilę. Do formowania używam takich narzędzi z metalowymi kulkami. One są takie dosyć mocne i solidne. No a do formowania kwiatów będę potrzebowała takiej dosyć grubej pianki. Żeby sobie zaoszczędzić czas i energię, nigdy nie wycinam pojedynczych takich płatków, czy właściwie można powiedzieć warstw kwiatka, tylko docinam sobie taki jeden dłuższy pasek z foamiranu i składam go na wielkość po prostu wykrojnika i dzięki temu od razu wykrawam sobie tutaj na przykład 4 czy 5 warstw kwiatu. Żeby wykrojnika użyć, potrzebna jest Wam oczywiście maszynka do wytłaczania i wykrajania, czy wycinania, jak kto woli. I tutaj jeszcze taką mam, dam Wam taką moją radę, wiecie. Czasami jest tak, że nie maszynkę, ale te płytki do maszynki macie już bardzo mocno zniszczone. No i one niestety przez to zniszczenie, przez te ślady, które są zostawione już po wykrojnikach, zostawiają na foamiranie bardzo brzydkie takie, ja bym powiedziała, kreski, szlaczki, no nieładnie to wygląda. Więc tym bardziej weźcie pod uwagę, żeby wycinać więcej warstw, dlatego że ta warstwa z samego spodu, ona może być po prostu do wyrzucenia przez to, że Wasze płytki są już zwyczajnie zniszczone.
Jak widzicie, mam tutaj 4 sztuki takich warstw płatków, które będę zaraz modelowała i kolorowała. Wcześniej wycięłam sobie jeszcze ten mniejszy element. To są wykrojniki od Lady E Design i to w zasadzie są wykrojniki dedykowane do kwiatków, słuchajcie, poppy, czyli to są maki, do maków, <laughs> ale szczerze mówiąc rzadko kiedy robię z nich maki, nawet nie wiem, chyba tylko raz zrobiłam, za to idealnie nadają się do przeróżnych kwiatów i tutaj w zależności od tego, jakie uformujecie, czy nie wiem, ile warstw tych kwiatków dacie, jaki kolor użyjecie do tego, żeby je zrobić, tak one będą zupełnie inaczej wyglądały. Potrzebna mi jest też jedna warstwa tego mniejszego wykrojnika, żeby włożyć ją w sam środek. To będzie moja najwyższa, że tak powiem, warstwa kwiatu. No i co ja tutaj robię? Zobaczcie, aplikuję kredkę bezpośrednio na foamiran i tutaj chcę, żeby ten środek był taki właśnie oliwkowy. Następnie biorę tą gąbeczkę, stronę tą, słuchajcie, taką delikatniejszą i jakby rozmazuję, rozcieram ten kolor z kredki w głąb płatków. Staram się to robić dość delikatnie i raczej z wyczuciem, żeby powstał taki efekt przejścia, że tak powiem, żeby to był taki efekt ombre, a nie tylko jedna jakaś taka barwna plama. Te kwiatki będą, tak jak wspominałam na początku, cieniowane na dwa kolory. Dlatego tutaj, tak jak widzicie, drugą gąbeczkę mam przygotowaną do tego niebieskiego koloru. No i teraz tuszuję, czy właściwie koloruję sobie płatki od zewnątrz i muszę je tak dosyć dobrze przytrzymać, żeby one mi się po prostu nie rolowały, żeby mi się nie przesuwały. Tak wygląda, zobaczcie, gotowa warstwa. Tutaj jakby dosyć delikatne są te krawędzie. Ja niektóre będę robiła troszeczkę bardziej na niektórych warstwach, na innych będę cieniowała trochę delikatniej. Taka jakby różnorodność w tym cieniowaniu, właściwie w intensywności tego cieniowania też sprawia, że ten kwiat wygląda bardziej trójwymiarowo, także wypróbujcie sobie takie metody, żeby zobaczyć, czy Wasze kwiatki staną się tak, jakby to powiedzieć, może bardziej żywe. Staram się, słuchajcie, tak jak Wam mówiłam, żeby tutaj filmy były publikowane we wtorki i w soboty. Także mam nadzieję, że będę w stanie dotrzymać tej obietnicy, ponieważ chciałabym, żeby tutaj na tym moim kanale treści pokazywały się jednak bardziej regularnie. Jeśli chodzi o tematykę, to myślę, że nie będzie tutaj raczej żadnych zmian. Czasami zrobimy jakiś kwiatek, czasami na przykład kartkę, czy powiedzmy jakiś projekt na bazach z Woodouts, ale myślę, że raczej zostaniemy w tym scrapbookingowym świecie, bo jednak to jest coś, co ja lubię najbardziej. No i większość jednak z Was właśnie dlatego tutaj oczywiście się znajduje.
Jeśli jesteście ciekawi, co się u mnie dzieje poza tutaj YouTube'em, to oczywiście zapraszam Was też na moje inne profile. Najbardziej aktywna jestem na Instagramie, tam często możecie zobaczyć Insta Stories z takiego mojego standardowego dnia, gdzie pokazuję po prostu, co się u mnie dzieje. Nie zawsze to oczywiście dotyczy tylko tych takich scrapbookingowych rzeczy. Raczej są to takie krótkie zajawki z tego, co w ciągu dnia robię. No i jeszcze tylko, żebym nie zapomniała, bo już prawie wypadło mi to z głowy. Chciałam Wam powiedzieć, że 19 stycznia o godzinie 19 będę na Facebooku, na moim prywatnym profilu i na profilu Woodouts będę prowadziła live, na którym będę robić taki bardzo, bardzo grubaśny tag. Myślę, że będzie to ciekawy live, ponieważ wiem, że większość z Was właśnie lubi takie bardzo przestrzenne projekty. To jest też projekt taki bardzo delikatny. Jeżeli jesteście zainteresowani detalami, czyli właściwie takimi informacjami odnośnie tego, co sobie przygotować, żebyście mogli w trakcie tego live'u pracować ze mną, żebyście mogli kleić razem ze mną, no to zajrzyjcie na Facebooka, tam znajdziecie całą listę materiałów, które warto sobie przygotować. Taka transmisja live na Facebooku, ona jest w zasadzie udostępniona później jeszcze do oglądania. Jeżeli mi się udaje nagrać ją w ładnej jakości, to oczywiście wrzucam ją też tutaj na YouTube, ale nie zawsze to wychodzi fajnie. No a teraz wracajmy już do naszych kwiatków. Tak jak widzieliście, proces malowania, nadawania koloru, tuszowania już zakończyłam i teraz będę formować płatki. Tu ten jeden sobie ominęliśmy, ale już omawiam Wam drugi. Zobaczcie, ja ten płatek składam na taki jakby, na taką harmonijkę i później gdzieś tak mniej więcej od połowy łapię, ściskam i skręcam. Zobaczcie, składam, składam i teraz łapię w połowie i skręcam. Nie roluję za bardzo tego foamiranu w dłoniach, tylko staram się skręcić go jak najmocniej i też łapię za samą końcóweczkę, żeby ta końcówka również się skręciła. Tutaj nie będę jeszcze przyspieszać tego całego rolowania, bo chcę, żebyście zwrócili uwagę, jak to robię. Ten foamiran irański, on naprawdę jest taki bardzo mocny, więc tutaj niespecjalnie trzeba się bać, że on się poprzerywa. Więc jeżeli się obawiacie, to naprawdę Was zapewniam, że nie ma czego. Poza tym, jak już kilka takich kwiatów zrobicie, no to będziecie wiedzieli, już będziecie mieć to wyczucie, jak można sobie, na jak wiele można sobie pozwolić w tym wyginaniu i później formowaniu na kulce. Dalsze formowanie tych kwiatków zaczynam dopiero w momencie, jak mam wszystkie pojedyncze warstwy kwiata przygotowane, czyli po prostu w momencie, jak wszystkie są powywijane.
No i teraz jest mi potrzebna kulka. Ja tutaj do tych większych kwiatów, do tych większych warstw używam największej kulki. Rozkładam, zobaczcie sobie ten kwiat, płatek. I teraz dociskam go i rozciągam. Przy czym nie dotykam w ogóle tych końcówek, ponieważ chcę, żeby końcówki były takie właśnie pomarszczone. Po to przecież wyginałam i jakby rolowałam ten foamiran. Spójrzcie, jak ja go tutaj naciągam. Wkładam tą kulkę mniej więcej chyba tak w połowie właśnie płatka i naciągam go delikatnie, żeby uformować sobie taką warstwę. Tak ona, zobaczcie, wygląda. I później bardzo, bardzo mocno wbijam jej środek w tę gąbkową matę, żeby te płatki jakby bardziej skierowały mi się do środka i troszeczkę podniosły się do góry. I to samo robię z wszystkimi warstwami, przy czym do tej najmniejszej będę używała kulki o nieco mniejszej średnicy. Jeśli zastanawiacie się, skąd taką matę wziąć, to oczywiście można ją w sklepach scrapbookingowych kupić, ale też widziałam, że Emilia pocięła po prostu matę do jogi na jakieś takie mniejsze kawałki i też można było w ten sposób formować kwiaty, więc różne rzeczy możemy zastąpić, słuchajcie, przydasiami, które mamy w domu, a osobiście na przykład ja bardzo lubię cieniować kwiatki takimi zwykłymi małymi gąbeczkami, które sobie docinam ze zmywaków. Mam ich bez liku i po prostu nie żałuję też, jak mi się trochę wyeksploatują, tylko biorę nowy zmywaczek, tnę go na małe kosteczki 1,5 centymetrowe czy nawet centymetrowe i mam mnóstwo materiału. Te gotowe koszyczki plastikowe są fajnym wynalazkiem, tylko że są dosyć duże i często <laughs> zamiast być okrągłe, to takie są troszeczkę jakby kwadratowe. Więc nic nie stoi na przeszkodzie, żebyście wzięli swoje nożyczki i po prostu je sobie doformowali. Jeżeli chcecie, żeby były mniejsze, jeżeli chcecie, żeby były bardziej okrągłe, bo akurat na przykład jakiś taki trafiliście kanciasty, no to sobie po prostu musicie dociąć go, obcinając te pręciki, które powodują, że on ma taki jakby ten brzydszy kształt. No i oczywiście też, jeżeli macie na przykład mniejszy kwiatek, no to też możecie dociąć sobie ten środek, no bo jakby jeżeli kwiat będzie bardzo mały, a ten środek taki ogromny, no to może to głupio trochę wyglądać. Środek zawsze wklejam na końcu. No i teraz będę sklejała te poszczególne warstwy na klej na gorąco. Staram się zawsze tak ułożyć warstwy, żeby były na mijankę, ale czasem nie do końca to wyjdzie. Coś tam się przesunie, no bo jednak klej na gorąco oczywiście też jakby nie zastyga w sekundzie, Ale wiecie, tak zauważyłam, że on troszeczkę też pomaga w uformowaniu kwiata w dół, w tym, żeby się mocno płatki podniosły do góry. Tak mi się przynajmniej wydaje, bo jednak ten klej na gorąco rozgrzewa foamiran i on bardziej poddaje się działaniu tego wygniecenia kuleczką. No i zakładałam tutaj, że będę miała trzy duże warstwy i jedną małą, ale jak zobaczycie na końcu tego filmiku, to jeszcze dodałam jedną, bo mi się właśnie ten kwiatek wydawał taki, no taki mało okrągły, że tak powiem. Także jeszcze jednej warstwy mi brakowało i z pewnością za chwilę będę ją dodawała. Ten kwiat, który ja Wam tutaj prezentuję, on jest taki bardzo mocno ścisły i bardzo mocno taki ubity ze względu na ilość tych warstw oczywiście. Ale jeżeli chcecie na przykład bardziej delikatny kwiat, no to po prostu wystarczy dać na przykład 3 warstwy i w ogóle nawet nie dawać tego środka najmniejszego. Ja akurat chciałam, żeby on był taki puchaty, dlatego zdecydowałam się na te wszystkie warstwy. Też mi się czasami wydaje, że one są bardziej takie, jakby lepiej trzymają formę i dłużej, jeżeli są takie ubite, ale z kolei te delikatniejsze trochę ładniej wyglądają. No i zobaczcie, wkleiłam już sobie środek, też na klej na gorąco. I właśnie w tym momencie zdaję sobie sprawę z tego, że ten mój kwiatek po lewej jakiś taki nieforemny i nie podoba mi się to oczywiście, więc na szybko zrobiłam jeszcze jedną warstwę. No i teraz będę ją wklejała. Też na mijankę, tak żeby pokryć, że tak powiem, przestrzenie pomiędzy płatkami, drugimi płatkami. Mam nadzieję, że rozumiecie, o czym mówię. No i w tym momencie wydaje mi się, że ten kwiat jest już właśnie taki, jakim ja sobie go zaplanowałam. Tak więc moje kwiatuszki są już gotowe. Mam nadzieję, że Wam się podobają. Sposób cieniowania jest naprawdę prosty. Linki do kredek i do wykrojników znajdziecie w opisie tego filmu. Jeżeli filmik się Wam podobał, to oczywiście proszę, żebyście dali mu łapkę w górę. No i mam nadzieję, że zobaczymy się już w sobotę. Do zobaczenia już niebawem. Karolina.